Cześć! Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z przepisem na kolejne przepyszne ciasto, bardzo łatwe do zrobienia. Jest to ciasto Delicja. Osobiście smakuje mi ono bardzo, bardzo je lubię. Jest to jedno z moich zdecydowanie top ciast. Bardzo Wam je polecam. Składa się ono z mięciuteńkiego biszkoptu, który jest przełożony masą jabłkową, kremem. Całość polana jest polewą. Ciasto naprawdę robi się szybko, łatwo, zawsze wychodzi i jak już wspominałam, naprawdę zachwyca smakiem, jest naprawdę przepyszne. Oto lista składników potrzebnych do przygotowania naszej delicji. Proporcje są na dużą blaszkę, około 25 na 35 cm. Na początek upieczymy nasz mięciuteńki biszkopt. Żółtka oddzielamy od białek. Białka ubijamy na sztywną pianę, stopniowo dodając pół szklanki cukru. Miksujemy do uzyskania gęstej, błyszczącej piany. Następnie dodajemy 6 żółtek i wszystko dokładnie mieszamy do połączenia. Następnie dodajemy 3/4 szklanki mąki pszennej tortowej, jedną pełną łyżeczkę proszku do pieczenia oraz 2 łyżki mąki ziemniaczanej. Wszystko dokładnie miksujemy na mniejszych obrotach. Tak przygotowane ciasto wykładamy na wyłożoną papierem blachę do pieczenia i wsadzamy do nagrzanego do 180 stopni piekarnika grzanie góra-dół bez termoobiegu. Pieczemy około 20 minut do suchego patyczka. Ten biszkopt jest naprawdę rewelacyjny, bardzo pięknie wyrasta i jest mięciuteńki. Tak wygląda upieczony biszkopt. Biszkopt studzimy i kroimy na dwa spody. Teraz przechodzimy do przygotowania masy jabłkowej. Do jej przygotowania będziemy potrzebowali około 1300 gramów jabłek. Jabłka trzemy na tarce o dużych oczkach. Oczywiście wcześniej je obieramy. Wyciskamy nadmiar soku i przekładamy do osobnej miseczki. Tak powstały sok możemy sobie wypić, bo naprawdę pycha jest. Sok jabłkowy bardzo zdrowy i dobry. Następnie do garnka dajemy 2 łyżki masła, rozpuszczamy je i dajemy nasze jabłka. Całość prażymy do uzyskania takiej masy, takiej jak tutaj jest pokazana na filmie, i dodajemy 2 galaretki pomarańczowe. Wszystko dokładnie mieszamy do rozpuszczenia galaretek. No i nasza masa jabłkowa jest gotowa. Chwileczkę ją studzimy i wykładamy na pierwszy spód biszkoptu. Wyrównujemy.
I odkładamy do całkowitego ostudzenia, a następnie wstawiamy do lodówki, aby się lekko ta masa stężała. Teraz robimy krem. Krem jest bardzo prosty, składa się z 1 litra mleka, czyli 1 litr mleka wlewamy do garnka, dodajemy do niego 2 duże budynie śmietankowe, takie po 64 gramy lub 3 zwykłe po 40 gram. Oczywiście mają to być budynie bez cukru. Dodajemy do całości 3/4 szklanki cukru. Wszystko dokładnie mieszamy i gotujemy do zgęstnienia. Tak powstały budyń studzimy, następnie do miski dajemy 250 gramów miękkiego masła, ucieramy na puch i stopniowo dodajemy ostudzony budyń. Budyń sobie można przygotować nawet dzień wcześniej. No i nasz krem gotowy. Krem wychodzi bardzo pyszny, puszysty, stabilny. Nasze ciasto wyciągamy z lodówki, masa jabłkowa musi być już stężała i wykładamy na nią krem. Krem wyrównujemy. Można sobie pomóc nożem. I następnie na krem dajemy drugi spód biszkoptowy. Lekko dociskamy. No i została nam jeszcze do przygotowania polewa. Składniki na polewę dajemy do miseczki i rozpuszczamy nad kąpielą wodną albo dajemy na minutę do mikrofali. Czekolada powinna być dobrej jakości. Mieszamy do uzyskania gładkiej konsystencji, no i smarujemy nasze ciasto. Ja dodatkowo, żeby ciasto jeszcze ładniej wyglądało, posypałam je posypką cukrową. Tak przygotowane ciasto wstawiamy do lodówki najlepiej na całą noc, tak aby wszystko się ładnie stężało, przegryzło. Następnego dnia ciasto naprawdę przepięknie się kroi, jest mięciutkie, bardzo stabilne. Pięknie wygląda w przekroju, no i naprawdę mnie osobiście zachwyca smakiem, jest przepyszne, naprawdę. Myślę, że osoby, które lubią ciasta z jabłkami, będą zadowolone, bo naprawdę ciasto jest naprawdę pyszne, łatwe, zawsze wychodzi, także gorąco Wam je polecam i życzę udanych wypieków.